Dzień dobry, dzień dobry. Pierwszy raz się pokazuję tutaj z tej strony obiektywu, a chciałem się z wami wszystkimi przywitać, bo jest już sześćset sześćdziesięciu sześciu subskrybentów mojego kanału, za co wam bardzo dziękuję, a ja wam chciałem jeszcze się z wami przywitać w tych pięknych okolicznościach przyrody. Jestem w tej chwili pod Grodkowem. Pod Grodkowem w województwie opolskim. E, tutaj powstała chyba w tamtym roku farma fotowoltaiczna, taka dosyć duża. Dzisiaj akurat to wszystko stoi, ale za to wczoraj, wczoraj, gdy byłem tutaj, to pięknie się wszystko kręciło. Wszystko produkowało. Zastanawiam się dlaczego. Mam pewne podejrzenia. Podejrzenia są takie, że w tej chwili fotowoltaika pracuje. Wobec tego mielibyśmy pewnie za dużo tego prądu. Tak, tam jeszcze całe stado wiatraków. Jeżeli ten numerek, który tutaj jest, wskazuje liczbę porządkową, to tutaj jest trzydziesty szósty wiatrak, więc prawdopodobnie jest tutaj ich około czterdziestu. Nie liczyłem. Pewnie tak jest. No, fotowoltaika pracuje, dlatego pewnie wiatraki stoją. Ale piękne maszyny. Coś niesamowitego. Na dzisiaj tyle. Ja uciekam. Zbierajcie dalej energię. Ja też idę ze słoneczka sobie posiedzieć na tym słoneczku i też troszeczkę osobiście pozbierać energii. Trzymajcie się do następnego. Hej!